Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Czy okultystyczny CERN powstał w miejscu, gdzie znajdują się bramy do piekła? 12 sierpnia 2023 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Może tak, może nie. Zobaczymy. I cudzysłów. Europejska Organizacja Badań Jądrowych CERN to ośrodek naukowo-badawczy położony na północno-zachodnich przedmieściach Genewy na granicy Szwajcarii i Francji, pomiędzy Jeziorem Genewskim a górskim pasmem Jury. Obecnie do organizacji należą 22 państwa. CERN zatrudnia 2600 stałych pracowników oraz około 8000 naukowców i inżynierów reprezentujących ponad 500 instytucji naukowych z całego świata. Najważniejszym narzędziem ich pracy jest największy na świecie akcelerator cząstek, czyli wielki zderzacz hadronów. Oficjalne wyjaśnienie tego, czym jest CERN. Źródło Wikipedia, wolna encyklopedia, czyli może się też mylić, a drugie trzeba dodać, że podobny CERN istnieje w Federacji Rosyjskiej, całkiem chyba podobny do tego, tylko że chyba jest obecnie nieczynny, to trzeba powiedzieć. Ten też chyba ma być nieczynny, bo będą przerabiać i tak dalej, i tak dalej. Na tej zasadzie to ma działać. A teraz nieoficjalnie, otóż większa część CERN położona została na terytorium St. Genis Pauli w czasach Imperium Rzymskiego zwanego Apolacum. Nazwa ta nie była przypadkowa, ponieważ całe miasto, jak i świątynia zostały wybudowane ku chwale Apollona. Nazwy zmienione dla Apollona to Shiva oraz Horus. A zatem dokładnie tę samą lokalizację, co dzisiejsze CERN w przeszłości posiadało miasto poświęcone bogowi destrukcji i ponownego stworzenia, którego wizerunki w czasach obecnych istnieją w świątyniach hinduskich. Oprócz tego jeszcze najlepsza by była nazwa Nemezis, bogini zniszczenia. Tak, chyba też to można powiedzieć, ale to z czarnym humorem. A drugie oczywiście darczyńcą to jest chyba dynastia Rockefellerów, czyli należąca do Illuminati, to trzeba powiedzieć jasno. A więc ma mroczne pochodzenie, niestety. Ważnym atrybutem Apollina jest nieustanne dążenie do zniszczenia wszechświata, tak by na jego gruzach stworzyć coś zupełnie innego. Ważnym jest również informacja zawarta w zwojach z Qumran, które wspominają mściwego demona o niebiańskim imieniu Lucyfer, czyli niosący światło z łaciny, który Podając się za Apollina, zwodził starożytne cywilizacje. A zatem co już wiemy, Europejska Organizacja Badań Jądrowych CERN powstała na terytorium starożytnego miasta, którego mieszkańcy czcili Boga zniszczenia i destrukcji, albo Nemezis, o też by mogłoby być, cudzysłów, i dano mu klucz od studni czeluści i otworzył studnię czeluści, mając nad sobą króla anioła czeluści, imię jego po hebrajsku Abaddon, w języku greckim Apollin. Apokalipsa świętego Jana, ewangelisty. I jakie możemy wyciągnąć wnioski? Cudzysłów, studnia czeluści, o której wspomina Biblia, została ściśle powiązana z Bogiem zniszczenia Apollionem. Z kolei miejsce starożytnej świątyni poświęconej temu bóstwu według archeologów znajduje się dokładnie w centrum CERN. Teraz przejdźmy do zagadkowego logo CERN. I jeśli bliżej przyjrzymy się, wówczas zauważymy trzy szóstki, czyli 666. Przypadek czy celowe działanie? Ja nie wierzę w przypadki, to mówię jasno. Tak czy inaczej, oni właśnie tak zrobili. Spójrzcie. Interesujące jest również niepohamowane oficjalne oddanie bóstwu o imieniu Shiva, czyli zamiennie Apollyon. Jest czymś naturalnym, iż nowo powstające firmy, czy te już istniejące, nie chcą być powiązane z religią. W przypadku CERN, tej największej w swoim rodzaju korporacji globu, jest zupełnie odwrotnie. Otóż bóstwem, które znajduje się na zewnątrz głównej siedziby, jest wyżej wspomniane bóstwo Shiva. Nie chcemy być gołosłowni, dlatego pozwólcie, że zacytuję słowa dyrektora zespołu do spraw obliczeń naukowych CERN. Cudzysłów, coś może się przedostać przez wymiarowe drzwi w zderzaczu hadronów LHC i z tych drzwi może coś wydostać się na zewnątrz lub my możemy coś przesłać. Sergio Bertolucci, dyrektor zespołu do spraw obliczeń naukowych CERN. To może być na zasadzie tak film horror sci-fi, chyba jest trzy części. Hellboy, akurat niby to był demon, był oczywiście pozytywną postacią, oczywiście granego przez Rona Perlmana, a resztę byty, które się chciały w podobny sposób oczywiście dostać, były już bardzo mocno demoniczne, to trzeba powiedzieć jasno. I go sprowadzili naziści pod koniec II wojny światowej, coś koło tego. Podobne oczywiście na tej podobnej zasadzie to działało, to trzeba jasno powiedzieć.
Podstawowym zadaniem CERN przez ostatnie dziesięciolecia było otwarcie portali czasoprzestrzennych. Coś na wzór z filmu Gwiezdne Wrota, tak ja to widzę. Posłużyć ma temu stworzenie miniaturowej czarnej dziury poprzez zderzanie cząsteczek. Czarna dziura teoretycznie rozrywa czasoprzestrzeń, a całe zjawisko trwa od kilku do kilkudziesięciu sekund. Ile osób słyszało o CERN? To szokujące, ale słyszymy o czasach, gdzie ogromna część społeczeństwa nawet nie ma świadomości, że taka organizacja istnieje i że jej celem jest otwarcie portali, przez który, jak przyznaje sam dyrektor, nie wiemy, co może się przedostać. No, Rosjanie posiadają, niekoniecznie może mieć takie zastosowanie. Obecnie to jest zamknięte, to trzeba powiedzieć jasno. Czy jest możliwe, że współczesna ludzkość posiada cudzysłów biblijny klucz do cudzysłów studni czeluści, z której mogą wydostać się demony, nefilimowie czy jeszcze inne istoty i byty duchowe? Czy jest możliwe, że współczesna nauka rozwinęła się już do tego poziomu, iż jesteśmy w stanie otworzyć portal do innego wymiaru? Jednak nie wiemy tak naprawdę, co tam jest. Ja sądzę, że my jesteśmy gotowi i jest około 6000 patentów, które oczywiście powinny być ściągnięte, darmowa energia i tak dalej, i tak dalej. Wiele rzeczy odtajnionych. To sądzę, że też taka technologia istnieje, co oczywiście uczyni to możliwe, a wiele rzeczy tu było okłamanych, były kłamstwa, hipokryzje, niedomówienie i tak dalej, i tak dalej. Istnieje film dokumentalny, który można znaleźć w internecie, a który został stworzony przez fizyków z CERN pod tytułem, cudzysłów, Teoria strun, teoria wszystkiego. Coś na ten temat też mówił słynny fizyk z Uniwersytetu Nowy Jork, doktor Michio Kaku. To trzeba powiedzieć jasno, bo też na ten temat się wypowiadał. W filmie tym fizycy pracujący w CERN wypowiadają się, że mają zamiar otworzyć czarne dziury. Oni już chyba stworzyli kilka miniaturowych czarnych dziur, ale się one rozpadały, bo oczywiście coś tam jeszcze raczej brakowało, więc nie przetrwały bardzo dużo, bardzo długo, przepraszam. Następnie spróbują znaleźć tak zwane grawitony albo ich grawitację ujemną, czyli z odwrotnym oczywiście z rotem, tak trzeba powiedzieć, i wtedy można otworzyć, czyli cząsteczki, z których, jak zakładają, zbudowana jest grawitacja. W czasie wcześniejszych eksperymentów grawitony już się pojawiły, jednak szybko znikały. Fizycy uważają, że znikały one do równoległych wszechświatów. Obecnie postarają się ponownie wytworzyć warunki do powstania grawitonów, a następnie prześledzić, dokąd one znikają. A teraz coś z pogranicza zjawisk paranormalnych. Otóż ci sami naukowcy dodają, że jeśli grawitony przedostają się do światów równoległych, to mogą one być narzędziami, które możemy użyć, by wysłać komunikat do innego wszechświata, typu cudzysłów jesteśmy tutaj, nawiążcie z nami kontakt, nie oszukujmy się. Badacze w CERN zamierzają zweryfikować równoległe rzeczywistości. Mogą też oczywiście wysłać do innego wszechświata równoległego, który posiada podobne albo te same prawa fizyki, oczywiście do Ziemi wersji 2.0, czyli podobnej takiej Ziemi, która oczywiście do naszej, tylko że tam może być zupełnie inna cywilizacja, mogą istnieć dinozaury, poziom nauki może być w znacznie wyższym poziomie, albo zupełnie na jeszcze niższym niż tu. Różnie to może być, tak trzeba powiedzieć jasno. Może być to wszechświat Hades, czyli tak zwany demoniczny, że mogą demony się dostać i tak dalej, i tak dalej. Każda opcja jest prawdopodobna, żadnej nie wyklucza, mówię jasno. Cudzysłów, coś może się przedostać przez wymiarowe drzwi w zderzaczu hadronów LHC i z tych drzwi może coś wydostać się na zewnątrz lub my możemy coś przesłać. Sergio Berlucci, przepraszam, dyrektor zespołu do spraw obliczeń naukowych CERN. Słowo Babilonia czy Babel można tłumaczyć jako bramę do nieba albo gwiezdne wrota. Tego typu tłumaczenie używane jest przez wielu teologów, a zatem owe określenie nie odnosi się tylko i wyłącznie do wieży czy też schodów do nieba, lecz bardziej czegoś w rodzaju portalu do innej rzeczywistości. Fakty są takie, iż sądzimy, że żyjemy w trójwymiarowej rzeczywistości, którą dostrzegamy, natomiast czas jest czwartym wymiarem. Praktycznie według teorii strun, superstrun jest 26 wymiarów. Pozostałe jeszcze jest czas powstania, czas zniszczenia, to jest kolejny, jest zwinięte do wielkości bilionów, mniejszych od biliony razy od protonu, na przykład, raczej atomu, protonu, tak trzeba powiedzieć. Jadąc dalej, naukowcy są jednak pewni, że istnieją inne twory nazwane światami równoległymi, membranami całkowicie od nas oddzielonymi. Jedynym czynnikiem mogącym przedostać się między tymi światami jest grawitacja, a zatem grawitony. Z mroczną tajemnicą wielkiego zderzacza hadronów LHC wiąże się inne miejsce na naszej planecie, a jest nim góra Graham. Góra ta należy do Watykanu, znajduje się tam wielki teleskop na podczerwi o nazwie Lucifer, czyli Lucyfer, to jest tak zwane oczywiście po każdej literze, kropka jest i z dużych liter, tak to trzeba powiedzieć. Indianie, a konkretnie przedstawiciele plemienia Apache, pozwali Watykan oraz NASA i próbowali trzymać ich z dala od tego miejsca, ponieważ Indianie uważają, że góra Graham jest jedną z czterech najświętszych gór na świecie dla wszystkich plemion, ponieważ jest ona portalem, bramą. A zatem jest to strategiczna lokalizacja na naszej planecie, gdzie od tysiącleci różne byty pojawiły się i znikały w naszej rzeczywistości. W tym momencie łączą się liczne teorie spiskowe dotyczące góry Graham, projektu Lucifer nadzorowanego przez Watykan oraz środka CERN. Otóż wszystko, co jest wyżej, wspomnianymi projektami powiązane, zostało stworzone w celu, po pierwsze, obserwacji portali łączących różne światy oraz po drugie, wytwarzanie takiego portalu. Dlaczego Watykan i NASA upatrzyli sobie akurat górę Graham? Mieli ku temu powód. Po co narażać się Indianom i użerać się z pozwami sądowymi, których notabene jest coraz więcej. Jest przecież tyle innych gór z taką samą wysokością. Sam gubernator stanu Arizona został zmuszony do opowiedzenia się za tym projektem, a jednym z naukowców watykańskich pracujących na górze Graham powiedział wprost, że to miejsce zostało wybrane, ponieważ muszą obserwować coś zbliżającego się do Ziemi. Cudzysłów. Mentalność wśród tych, którzy są na najwyższych szczeblach administracji watykańskiej i geopolityki, jednoznacznie ukazuje nam, że ci ludzie doskonale wiedzą, co się dzieje w kosmosie i co się zbliża. A to, co się zbliża, może mieć duże znaczenie w ciągu najbliższych 5-10 lat dla całej planety. Ojciec Malachi Martin, emerytowany profesor Papieskiego Instytutu Biblijnego. Mi się wydaje, że to jest prawdopodobnie jezuita, niestety. Istnieje wiele materiałów, które podsycają mroczne korzenie ośrodka CERN. Po pierwsze są to zdjęcia ukazujące rozmazane postacie posiadające skrzydła i materializujące się w obrębie CERN. Wreszcie po drugie, niedawno świat obiegł amatorski film nakręcony z ukrycia, który przedstawiał grupę ludzi w czarnych szatach i kapturach na głowie. Czyżby faceci w czerni? Którzy dokonali rytualnego mordu na terenie CERN przed posągiem bóstwa Shiva. Oficjalne sprostowanie do tego filmu wydało CERN, tłumacząc, że była to dziwna zabawa pracowników. Nie sądzę, że tak było. Powstaje jednak pytanie, czy tego typu tłumaczenie jest przekonujące. Dla mnie na pewno nie. W tym przypadku dzieje się coś wyjątkowego. Otóż religia, świat duchowy, wszelkie odniesienia do czegoś niewidzialnego, a jednak istniejącego. To wszystko łączy się ze światem nauki. W przypadku cudzysłów studni czeluści, Babilonu oraz możliwości istnienia równoległych rzeczywistości, religia idzie w parze z badaniami naukowymi oraz projektami naukowymi. To jednak nie wszystko. Otóż wszystko podąża o kilka kroków dalej. Świat duchowy, pewnego rodzaju wiedza tajemna, będąca magią, pradawnymi rytuałami ze znamionami okultyzmu, przekłada owe rytuały na tworzenie projektów naukowych, czego doskonałym przykładem jest projekt Lucifer oraz Wielki Zderzacz Hadronów LHC. Cudzysłów, obleczcie pełną zbroję Bożą, byście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. List świętego Pawła z Tarsu do Efezjan 6:11-12. Teraz na koniec zastanówmy się nad jednym. Otóż, co jeżeli naukowcy z CERN, badacze z ośrodka naukowego na górze Graham, Indianie Nieliczne proroctwa i wreszcie sama Biblia mają rację. Co jeżeli istnieje, cudzysłów, studnia czeluści, będąca owym portalem między równoległymi światami? Co jeżeli owe równoległe światy są miejscem zamieszkania bytów duchowych i jeśli chociażby, jak chociażby demony? I wreszcie co jeżeli uda się otworzyć ów Babilon, nawiązać kontakt i sprowadzić na naszą planetę, cudzysłów, coś nie z tego świata, a zwłaszcza demonicznego, z piekła i tak dalej, bo też można coś takiego otworzyć. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!